Hejka, dzisiaj będziemy testować takie slimy, które dostałam od koleżanki. I dzisiaj jest ze mną Oliwka.
Cześć.
No i pierwsze zaczniemy może od pana Kupencji. Wow, tak wygląda w środku. O fuj, kubka. Jest totalnie jak kubka. I nawet pierdzi chyba. O wow. To jest taki typowy, typowy slime sklepowy, bo jest właśnie wodnisty i w ogóle. Ale no, jest fajny i ten brąz. Więc ja oceniam tego slime'a jakoś tak na może 5 albo 6, 6. Jest bardzo fajny. A ty, Oliwka, na ile oceniasz?
Na 7.
Na 7. Ładny jest bardzo. Naprawdę. Ładny. Teraz przechodzimy do następnego. Następny może będzie ten. Więc widzimy się, gdy to otworzę. Dobrze, teraz mamy takiego slajma. O wow, ale ładny, popatrzcie tylko. Wow. No, on nie jest aż taki lejny jak tamten, ale jest bardzo fajny. Taka galaretka. I naprawdę popatrzcie, jaka metaliczna w ogóle konsystencja i ten, wow, ten slime normalnie dostaje dziesiątkę ode mnie.
Ode mnie dziewiątkę, bo się trochę rozlewa.
No. Jakbyście słyszeli jakieś takie głosy, to przepraszam, ale to moje psy. <laughs> Dobrze, widzimy się, gdy otworzę tego slime'u. Raczej slime. Dobrze, teraz mamy takie malutkie slajmy. Może testujemy pierwsze tego. W ogóle są po kolorach dwa. Więc tak, pierwsze testujemy właśnie tego. Dobrze, wszystkie są już otworzone, to zaczniemy od tego. Dobra. Wow, ale się odbił. Popatrzcie na to. Wow, wow, wow. Uuu. Patrzcie, jak galareta. No, na serio, te slajmy, jest ich tak dużo, tak dużo. Różnych kolorów, bardzo dużo. Ja tego oceniam na może... No dobra, 10. Bo jest naprawdę superancki.
Ja też na 10.
Naprawdę. Są też takich dużo, więc po każdym kolorze po jednym ten otworzymy. Więc widzimy się, gdy tego schowamy i otworzymy może fioletowego.
I tutaj trochę jest słabo, bo to jest strasznie rozpuszczone. Nawet nie chcę tego wylewać, bo naprawdę całą mi tutaj podłogę uwali.
To jest sama woda.
To jest sama woda. Chyba się rozpuściły.
To jest wielki fail.
Rany. Dobra, mam nadzieję, że niebieskie będą dobre. I tutaj niebieski jest dobry, ale tylko jeden, bo ten niestety też jest taki jak te złe, zdradzieckie fioletowe. A tfu, ha tfu. Te są ble, ale ten jest fajny. I popatrzcie, jaki ładny. Więc trochę słabo z tym. I tu jeszcze mam trochę pana kubki. Ale no. Zobaczymy jeszcze żółta.
Zestaw jest na dwie.
I to jest naprawdę wielki fake, bo to też jest rozpuszczone. No niestety, tylko ten i te mogą być do używania, ponieważ te to w ogóle jakiś fake jest, jakiś fake. W ogóle są rozpuszczone. Spróbujemy je później naprawić aktywatorem, ale nie wiem, czy to coś zadziała.
Może jeden się chociaż uda.
Niestety. No, może jeden. Ale tak w ogóle to z tego zestawu to normalnie daję 3. Oliwka się już kubką bawi. <laughs> I daję po prostu temu 3. No bo jest 3 slajmy dobre. 3 slajmy dobre, a tyle jest złych, więc naprawdę okropno.
Wielki minus.
Mi się najbardziej podoba niebieski, a ci, Oliwka?
Mi by się fioletowy podobał, jakby nie był taki rozpuszczony. A tak to niebieski.
No. Dobrze, żegnam was. Piszcie w komentarzach, który wam się slime najbardziej podobał. No i pa, pa, pa.